Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, na kanale o piłce ręcznej, siatkówce. Dziękuję Wam za 143 subskrypcje. Dziękuję Wam z całego serca. A dzisiaj filmik o Plus Lidze. Tutaj wstawię Wam mojego widza, który zadał mi pytanie, czy mogę nagrać o Plus Lidze. I dzisiaj nagrywam, bo wczoraj był piękny mecz Skra Bełchatów Zaksa Kędzierzyn-Koźle. A to był pierwszy mecz w tym sezonie, który pokazywał genialny poziom naszej ligi, bo resztę meczy była naprawdę średnia. Ale wczorajszy mecz dał mi do myślenia i wczoraj był mecz piękny i dlatego, że ten widz zadał mi to pytanie, nagrywam dla niego specjalnie film o Plus Lidze, ale pamiętajcie, że jesteś nowym widzem, kliknij ten czerwony przycisk, na dole będziesz go miał, bo naprawdę to mi pomoże, ty nic nie tracisz, a tylko możesz zyskać i dobijamy do 1000 subów, a wtedy kanał wejdzie naprawdę na najwyższy poziom, jaki zobaczycie o siatkówce i o piłce ręcznej, bo nie będzie takiego kanału nigdy, tylko ja go mogę stworzyć. Dzięki Wam. Ale przechodzimy do puenty tego filmu. Zacznę o Plus Lidze i tutaj pierwszym punktem, że nasza Plus Liga nie jest najmocniejsza. Ja uważam, że Liga Rosyjska, Liga Włoska, tam mają gwiazdy na najwyższym poziomie. Tam jest naprawdę najwyższy poziom światowy, bo Liga Rosyjska ma gwiazdy, Włoska ma gwiazdy, Polska te gwiazdy tworzy, Polska Liga oczywiście, bo o ile możemy mówić, że to się zmienia z roku na rok, jakieś tam starsi lub gwiazdy przychodzą do polskiej ligi, ale to nie jest to w lidze włoskiej czy w lidze rosyjskiej. Nawet Liga Turecka ma większe pieniądze niż Plus Liga. To się zmienia w Turcji, bo tam też siatkówka upada, ale Polska jest na czwartym miejscu pod względem płac. Bo pierwsza jest chyba włoska, druga rosyjska, albo odwrotnie, pierwsza rosyjska albo włoska. To nie wiadomo, nie wiem, nie mam dokładnych danych, ale Liga Rosyjska albo Liga Włoska jest najbardziej opłacalna. Później była turecka, a czwartym miejscu była Polska, na piątym niemiecka, która też według mnie lekko podupada, bo to widać, że Liga Niemiecka staje się coraz gorsza, a Liga Polska z roku na rok staje się silniejsza, ale to jeszcze nie jest ten poziom najwyższy. Pamiętajmy, że w polskiej lidze gwiazdy się rodzą. To nie jest tak, że jak Liga Włoska czy Rosyjska, że tamte gwiazdy przychodzą. U nas te gwiazdy się rodzą. Przykładem jest Georgi Grozer, który grał w Rzeszowie, Felipe Fonteles, który grał w Zaksie Kędzierzyn-Koźle. Przykładem jest przecież Alex Atanasijević, atakujący PGE Skry Bełchatów kiedyś, który teraz gra w Perugii. Przykładem jest Facundo Conte, Uraite, rozgrywający argentyński. Przykładem jest Sergio Listiniacz. I można tak wymieniać. Lucas Campa, Toniutti, którzy jeszcze grają. Ruben Schott teraz, który też gra w naszej polskiej lidze. I właśnie Polska Liga te gwiazdy tworzy. A Liga Rosyjska czy Liga Włoska kupuje, dlatego zawsze będziemy z tyłu. Dlatego według mnie Polska Liga, polska drużyna ciężko będzie miała, aby wygrać Polską, wygrać Ligę Mistrzów, czy Ligę Mistrzyń Kobiety. Bo według mnie to jest niemożliwe z tak niskim budżetem wygrać Ligę Mistrzów, chociaż ten system, który teraz pozwala na zajęcie wyższego miejsca i nie ma Final Four, to według mnie to jest łatwiejsze. Bo jest jeden mecz tylko w finale. I według mnie to jest łatwiejsze zdobyć dzisiaj Ligę Mistrzów. Ale jak masz skład tak jak ma Lubę Civitanowa, jak ma Perugia, jak ma Modena, Trento, Zenit Sankt Petersburg, Zenit Kazań, Dynamo Moskwa nawet, bo Sandero przecież tu kiedyś grał, a teraz poszedł do Moskwy. Według mnie ciężko jest dogonić te drużyny. Oczywiście system Ligi Mistrzów, który jest fatalny, zabiera niektórym drużynom Ligę Mistrzów i dzięki temu Zaksa Kędzierzyn-Koźle czy Jastrzębski Węgiel, który grał fantastyczny mecz z Zenitem Kazań, jest w stanie wyjść z grupy, a później wszystko się może zdarzyć, bo to są tylko dwa mecze. Ale dzięki temu systemowi według mnie te lepsze drużyny mają łatwiej, które mają szeroką, szeroką kadrę i mogą sobie pozwolić na manewrację. Według mnie też w Plus Lidze jest za dużo drużyn. Za dużo słabych drużyn i za dużo, za dużo meczy jest po prostu. Ja bym tych meczy zmniejszył. Wiadomo, że Liga Włoska też, czy Liga Rosyjska ma dużo drużyn, ale widzimy, Liga Rosyjska już, czy Liga Turecka niedługo kończą i zaczynają fazę play-off. Polska cały czas gra, do marca bodajże. I to też jest minus. Jeżeli grasz tyle meczy, na każdym meczu musisz się skupić, do tego Puchar Polski, Super Puchar Polski, Liga Mistrzów. Tak jak widzimy, że Warszawa w tym sezonie grała fantastycznie i jak z końcówka Ligi Mistrzów gra fatalnie, która przegrała z Czarni Radom i przez to ja uważam, że Polska Liga nie rozwija się na takim poziomie, jak powinna. I też widzimy Polaków, którzy wyjeżdżają. Maciej Muzaj do Ligi Rosyjskiej, nie wyjechał do jakiejś potęgi Ligi Rosyjskiej, ale wybrał Ligę Rosyjską. Bartosz Kurek, Liga Włoska, też nie do jakiejś Monza, no to nie jest jakiś wielki zespół. Mateusz Bieniek, rozumiem, środkowy, który gra w Lubę. Rozumiem, że tam wyjechał, bo tam gra fantastycznie, przy takich gwiazdach znowu się rozwinie. Bartosz Bednorz, jak grał w polskiej lidze, nie był gwiazdą. Dzisiaj w Modenie jest podstawowym przyjmujący, jest gwiazdą Modeny i Ligi Włoskiej. Fabian Drzyzga, Nowosybirsk, też nie jest jakaś wielka drużyna, bo ja uważam, że Skra, czy Zaksa, czy Jastrzębski Węgiel, czy Warszawa to są potęgi w polskiej lidze i według mnie uważam, że Nowosybirsk, chociaż gra fantastycznie, to ja uważam, że te zespoły polskie są mocniejsze niż Nowosybirsk. Ale Fabian wybrał Rosję. I to widzimy na kilku przykładach. Włodarczyk kiedyś wyjeżdżał, Bartłomiej Bołądź do Friedrichshafen i inni wybitni sportowcy wyjeżdżają z polskiej ligi. Tak samo mamy przykład zagranicznych, młodych zagranicznych w tym sezonie, co grają. Ruben Schott, Brizard, którzy też mają fantastyczne oferty. Ja uważam, że Ruben Schott, który gra, jest filarem Gdańska, wyjedzie z tego klubu i przejdzie do innego europejskiego Czyli na przykład do Ligi Włoskiej, albo Ligi Rosyjskiej, albo do Ligi Tureckiej, tak jak zrobił to Thibaut Rossard, który w Rzeszowie był gwiazdą, a wybrał większe pieniądze Fenerbahce, bo Fenerbahce oferowało większe pieniądze, a Liga Turecka nie jest mocniejsza niż Polska, ale i tak Tibu wybrał właśnie Fenerbahce. Tak samo zrobił Oliwa z Jastrzębskiego Węgla. Ale tu chyba chodziło o to, że nie gra w podstawowym składzie i zmienia na turecki zespół, a tam jest liderem i gwiazdą tej drużyny. Widzimy, Marko Iwowicz też wybrał Nowosybirsk, później wiadomo, grał w Biłgoraju, wrócił do Rzeszowa, znowu pojechał do Ligi Rosyjskiej. Sergio Lisinacz odeszedł z polskiej ligi, wybrał Ligę Włoską. Bieniek wybrał Ligę Włoską. Muzaj wybrał Ligę Rosyjską. Dlatego ja uważam, że Polska kupuje młodych graczy, tu stworzy ich na wielkich graczy i ci gracze wybierają Ligę Włoską, Rosyjską czy Turecką, bo są większe pieniądze, większe możliwości. A jeżeli chodzi o pieniądze, to pieniądze według mnie są najważniejsze, bo musisz zarobić jako siatkarz pieniądze, aby starczyło ci na godne życie i na fajne inwestycje po karierze sportowca, bo kariera sportowca jest krótka i musisz wybierać tą drogę finansową, bo tylko ona daje możliwości do rozwoju, inwestowania i godnego życia po karierze sportowca. I też moim zdaniem fajnie jest manewrować wyjazdami, bo jeżeli masz możliwość wyjechania do ligi japońskiej, chińskiej, rosyjskiej, włoskiej, to musisz to spróbować, bo każdy sportowiec chce próbować, a granie tylko w jednym klubie to Mariusz Wlazły jest przykładem, że gra ileś lat w Skrze Bełchatów i nigdy nie wyjechał z tego klubu. A ja uważam, że to jest błąd, bo nie zobaczył świata, pomimo że jest najlepszym atakującym w Polsce jaki był, ale nie zobaczył świata, nie zobaczył tych fantastycznych rosyjskich przyjmujących gwiazd, nie zobaczył Ligi Włoskiej, bo tylko gra w Skrze Bełchatów. To jest fajne, ale ja uważam, że wyjazd za granicę pomaga przy rozwoju. Kolejnym punktem jest to, że gwiazdy typu Grozer, Atanasijević, Facundo Conte, Uriarte, Sandero czy inni wybitni siatkarze, Fonteles już skończył karierę, którzy grali w Plus Lidze, nie wrócą do naszej ligi, bo wybiorą inne oferty typu Japonia, Korea, bo tam mogą zarobić większe pieniądze i to jest właśnie minus Plus Ligi. Gwiazdy wyjeżdżają, nie wracają, nie mówimy o Polakach, nie mówimy o gwiazdach wypalonych typu Marshall, który nie jest gwiazdą, a wróci do Plus Ligi, bo dali mu fajne pieniądze, to pokazał przykład tego sezonu. Kolejnym przykładem jest to, że gramy w europejskich pucharach, to pokazało Zawiercie, że nawet z tureckim zespołem, średniakiem Ligi Tureckiej nie może sobie poradzić i ma jakieś problemy. Na podsumowanie ja uważam, że Liga Włoska jest najlepsza, Liga Rosyjska druga, Liga Polska trzecia, bo Polacy nie kupują gwiazd, tylko te gwiazdy tworzą. To jest puenta całego filmu. Pamiętajmy o tym, my nie tworzymy, my nie kupujemy wielkich gwiazd typu na przykład, nie wiem teraz, Simon, Leal, Torena i ci inni wybitni, Wołkow, Kliuka, którzy nie chcą nigdy przyjść do Polski.
Ale my te gwiazdy tworzymy jak typu Ruben Schott, Blizzard, Toniutti, Kampa i inni fantastyczni zagraniczni zawodnicy, którzy tworzą polską ligę, ale dają fajną jakość i fajnie można ich zobaczyć i fajnie, że później z polskiej ligi wyjeżdżają za granicę i rozwijają się na najwyższym poziomie.